Hejka, witam Was w drugim odcinku świątecznym, tak zwanym, no, roboczo vlogmas, na moim podcaście. No bo nie mogę powiedzieć na moim kanale. Chociaż dla osób, które słuchają mnie na YouTubie, tak w sumie mogłabym to <laughs> powiedzieć. Niemniej jednak witam wszystkich bardzo serdecznie. Mamy już świąteczny czas, mamy trzeciego grudnia, co oznacza, że aura świąteczna towarzyszy mi, mi już od trzech dni. I powiem Wam, że już mogę powiedzieć, że czuję ten klimat świąteczny. Pierwsze dwa dni nie za bardzo. Pierwsze dwa dni były ym, jeszcze trochę przeżywaniem ym, wyrwania zęba, nawet dwóch. Jeszcze jestem opuchnięta, ale mam nadzieję, że tego nie słychać, bo jak mówię, to nie boli aż tak bardzo. Już zaczęłam puszczać świąteczne piosenki. Mój dom się troszeczkę świeci, troszeczkę migają światełka. Skarpetki świąteczne codziennie, tak samo jak kolczyki, więc już można powiedzieć, że u mnie są święta na całego. Nawet w weekend udało się obejrzeć mi już pierwszy z filmów, które będę chciała Wam w tym roku polecić. Chociaż no zobaczymy. Wybrałam kilka filmów w tym roku, które chciałabym obejrzeć, które nie są tak oczywiste. W najbliższej przyszłości Wam oczywiście przedstawię te filmy, ale najpierw chciałabym je obejrzeć, żeby dać Wam szczerą recenzję. Tak jak widzicie po tytule tego odcinka, będzie on trochę o wszystkim i o niczym, <laughs> ale związanym ze świętami. Więc jeśli chodzi o dekoracje, bo o tym chciałam opowiedzieć Wam w tym odcinku, to ja już częściowo moje mieszkanie ozdobiłam. Już się lampki świecą, w ogóle mogliście zobaczyć też trochę na Instagramie, do którego zapraszam. Ale jeżeli chodzi o choinkę, no to jeszcze nie ten czas. U mnie mniej więcej choinkę tak się kupuje, bo ja mam żywą co roku. U mnie się mniej więcej kupuje dwa tygodnie przed, no jakoś tak, no w sumie jak będzie czas, <laughs> to wtedy się jedzie i ją kupuje i ją ogarnia, wymyśla, gdzie będzie stać, bo e, u mnie mam wrażenie co roku stoi w innym miejscu ta choinka. Nie będzie to duża choinka, bo nie mam tyle przestrzeni, ale w tym roku mam wrażenie, że odczuwam święta trochę inaczej. Mam zupełnie inne podejście i inne priorytety, jeżeli chodzi o cały ten okres świąteczny, o moje wyobrażenie świąt i tak jakoś nie, nie wiem, jak to nawet opisać. E, może bliżej świąt najdzie mnie wena, żeby Wam przedstawić mój punkt widzenia. I w tym roku cieszę się inaczej na te święta. To jest niesamowite. Ale, ale no mówię, no nie wiem, jak Wam to inaczej przedstawić. Takie, takie trochę inne wartości mną kierują. Takie bardziej rodzinne. Chciałabym bardzo to wykorzystać tak rodzinnie. I, i prezenty też, też o prezentach Wam opowiem w późniejszych odcinkach. Już mniej więcej zaczynam je kupować, już mam część oczywiście. <laughs> Plan co komu to też już mam.
Więc teraz tylko realizacja. Podjęłam się też fajnego projektu, który już zaczęłam robić wczoraj. Sprawił mi dużo radości i fanu. Na razie wam oczywiście też nie powiem co to, <laughs> bo o tym będzie osobny odcinek. Ale, ale jeżeli chodzi o dekoracje, to widziałam na Instagramie oczywiście, czy tam na Pinterestie różne ciekawe pomysły, jak można ozdobić mieszkanie D I Y. I trzy lata temu w moim pierwszym mieszkaniu wynajmowanym na studia, wydaje mi się, że wszystko, co miałam wtedy świątecznego, jeżeli chodzi o ozdoby, to kupiłam. Bo pamiętam, że wtedy kupiłam takie malutkie drzewko świąteczne, bo stwierdziłam, no nie mogę nie mieć choinki w pokoju, a to był tylko pokój, więc wtedy w jakimś Lidlu, w Biedronce kupiłam taką choineczkę z doniczką i jakby do tej doniczki jest przyczepiony święty Mikołaj, jakiś gwiazdor, były chyba też jakieś inne, chodzi o to, że to jakby to była taka całość. Do tego mogłam przywieźć w sumie jakieś mini bombeczki z domu na tą choinkę, czy jakieś mini lampeczki, ale pamiętam, że wtedy <clears throat> z takich ozdób D I Y, mm, które pomogły mi poczuć święta, ale też zimowe były, tak w sumie jakby nie patrzeć, to były pomarańcze z wbitymi goździkami, no które oczywiście sama zrobiłam, więc kupiłam goździki, kupiłam <laughs> pomarańcze i je ustawiłam chyba na parapecie. No zapach jest obłędny, uwielbiam ten zapach. Potem pamiętam, że na pewno wycinałam baletnicę z kartki, takie śniegowe. Nie wiem, czy pamiętacie, to się robiło w podstawówce, w przedszkolu. Się zgniatało, się składało kartkę papieru tam na ileś i wycinało się małe wzorki. Po rozłożeniu tej serwetki, bo tak się chyba też robiło jakieś tam serwetki, wychodziła śnieżynka. No i no, no, pamiętam, że te trzy lata temu ja na pewno z internetu to brałam. Te mm, inspiracje, jak wyciąć, żeby wyszła z tego ładna spódniczka, a nie serwetka. Tak samo szablon y, tańczącej baletnicy też wycięłam i jakby na tą kartkę nałożyłam tą jej spódniczkę, bo chodziło o to, że właśnie ta, ta serwetka wycięta była imitacją spódniczki baletnicy. A do najwyższego punktu baletnicy, czyli to zazwyczaj była chyba ręka u góry albo głowa, e, przyczepiałam sznureczek. A nawet nie sznureczek, tylko chyba niteczkę, taką delikatną, białą, e, i podwiesiłam pod sufitem, tak żeby przez okno jakby ładnie mi tak zwisały. I było bardzo ładnie, to był bardzo ładny efekt. Teraz nie chciałoby mi się tego robić, ale też dlatego, że już to raz robiłam, więc może jakbym to zobaczyła, a jeszcze tego nie robiłam, to bym w tym roku to zrobiła, ale na ten rok mam inny pomysł na ozdoby przy firankach, e, ponieważ znalazłam właśnie na internecie pomysł z papierowych słomek. Jeszcze tego nie zrobiłam, więc jak zrobię, to Wam pokażę.
Ale to jest czas, żeby szukać takiej inspiracji i powoli zacząć tworzyć te rzeczy. E, więc to są, do tego są potrzebne e, czerwono-białe słomki papierowe. One są przecięte w pół. Na niteczkę, sznureczek nawleczone są, e, jest pięć elementów takiej słomki. I to jest związane, poskładane w odpowiedni sposób i wychodzą takie ładne gwiazdki. Więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. Taki jest plan na ten rok. Więc inspiracji nie szukałam, bo nie będę miała aż tyle czasu, żeby się wyżywać artystycznie, bo niestety plan na grudzień mam bardzo intensywny, ale mam nadzieję, że, że chociaż te gwiazdki wyjdą <laughs> ładnie. Też sobie zaczynam tworzyć w głowie listę rzeczy, które bym potrzebowała w sumie. Wydaje mi się, że nie mam lampek świątecznych na choinkę w odpowiednim kolorze. Bombki chyba mam. Tak mi się wydaje i nie mam zamiaru na razie kupować nowych, no chyba że znajdę coś super ekstra i po prostu powali mnie na kolana. Jeżeli chodzi o jakieś ozdoby na okna, to ja nie jestem fanką, ale właśnie, czy takie śnieżynkowe serwetki to jest ładny pomysł, takie drobne, takie malutkie to szczególnie, ale to jest bardzo mozolna praca. Mm, takie gluty na okna też do mnie nie przemawiają. Sztuczny śnieg też już przerabiałam kiedyś, taki wiecie, w sprayu, mm, to też nie, bo nie chce mi się tego potem zmywać. Mm, więc yy, no niestety. Ale lampki kocham i kochać chyba będę do końca po prostu życia. Kocham lampki całym rokiem, ale staram się nie mieć ich cały rok, bo to będzie zabijać ich urok zimowo-świąteczny. Całą zimę prędzej, a, ale no nie cały rok. A z takich świątecznych update'ów to zakupiłam w tym roku nowy świąteczny sweter. Jednak jeżeli chodzi o świąteczne swetry, to jest moment, w którym nie zwracam aż takiej uwagi na skład danego swetra. Bo ciężko byłoby mi znaleźć ładny, dostępny cenowo sweter świąteczny w, z dobrym składem. Yy, także no tutaj się po prostu poddaję. Jeszcze tak, żeby ten sweter był, wiecie, dobry na mój budżet, nie? Yy, no to więc tu się poddaję. Więc kupiłam w tym roku sweter. Jest przesłodki, prześliczny. I dobija mnie jedna rzecz, że patrząc na mój plan zajęć, to w pracy się przebieram, bo pracuję jako instruktor i tam ćwiczę w stroju sportowym. Więc jedyne co, no to mogę mieć świąteczne skarpety. Ale nie mogę się jakoś, wiecie, fajnie, stylowo ubrać, biżuteria, full wypas, wszystko, fryzura. No bo, no bo nie, no bo <laughs> to jest sport. <laughs> Więc no jednak wygoda, no nie? Poza tym to co, no w spódniczce no na pewno bym nie mogła być. Kolejna rzecz to studia, na które chodzę ostatnio i co chwilę są zajęcia praktyczne, więc muszę nie dość, że się przebrać w strój albo szpitalny, Albo w strój sportowy, wygodny znowu, bo robimy różne rzeczy, bo musimy szybko, nie wiem, się rozbierać, bo musimy y, siedzieć w różnych dziwnych pozycjach. Także y, ja ostatnio tak, y, no nie mam takiej motywacji. Są wykłady czasem, ale czasem te wykłady są online. Albo te wykłady są po całej serii zajęć, na których się trzeba przebierać. I jak myślę o tym, że miałabym co chwilę zakładać i zdejmować rajstopy, to yy, biedne rajstopy, które są pewnie już po takim dniu podziurawione. No więc yy, mało takich okazji, więc staram się szukać sobie takie okazje, żeby móc się ubrać ładnie, móc się ubrać świątecznie, bo nawet nie chodzi mi teraz o święta, tylko tak ogólnie, o ubrania, że mam tyle fajnych pomysłów na stylówki, tyle fajnych elementów garderoby, których no trochę mi się nie chce ubierać po to tylko, żeby je zdjąć. Żeby tylko w nich przejechać autobusem, a i tak mam kurtkę, bo wiecie, lato to jeszcze co innego, ale ja mam kurtkę <laughs> cały czas i nic nie widać. No więc to jest rzecz, która mnie ostatnio trochę frustruje, ale no co, co zrobię? No nie mam na to wpływu, więc po prostu szukam sobie jakiejś okazji. Na przykład w tym tygodniu będę szła do kina z przyjaciółką. To to jest całkiem dobra okazja. Albo y, ostatnio byłam z koleżanką y, też na pizzy. To też była dobra okazja. Znaczy się, <laughs> byłam wtedy po pracy. Ale to też była dobra okazja. Tak jak mogliście zauważyć na Instagramie, to już otworzyłam trzy okienka z kalendarza adwentowego, bo mamy trzeci dzień. <laughs> To jest kalendarz adwentowy Wedla i Onlybio z produktami do włosów lub słodyczami, <laughs> czekoladkami Wedla. W pierwszym okienku była mgiełka do odbijania włosów u nasady. Bardzo ładnie pachnie czekoladą białą. Ma bardzo słodziutki zapach. E, Jeszcze nie przetestowałam tej mgiełki, więc no to jeszcze nie mogę ocenić tego produktu. Dzisiaj też był produkt do włosów, jest to olejek z drobinkami świecącymi. Też producent napisał, żeby zastosować go na umyte włosy, na mokre chyba włosy. Dlatego go dzisiaj nie wypróbowałam, bo dzisiaj nie był dzień mycia włosów. Niewykluczone, że jutro to nastąpi. W sumie może jutro przetestuję oba produkty. No zobaczymy. No i baton bajeczny, którego nie jestem nawet w stanie, znaczy na pewno nie byłam wczoraj go w stanie zjeść, bo musiałabym go gryźć, otwierać szeroko buzię, a po zabiegu ekstrakcji zębów, no to mi bardzo ciężko, więc no... Więc baton musi poczekać. Co będzie w kolejnych okienkach, jestem bardzo ciekawa, bo mm, starałam się sobie nie spoilerować tych kalendarzy i tak nie do końca wiedziałam, jakie produkty do włosów tam się tam znajdują. I ja byłam pewna, że to będą same odżywki. Nie wiem czemu, że to będą, wiecie, same odżywki do włosów. I nic więcej. A jeszcze nie było żadnej, a już są trzy okienka otwarte. No także bardzo ciekawe. Nie wiem jak wy, ale ja bardzo lubię planować i w tym roku muszę sobie zaplanować pewne aktywności świąteczne. Takie jak pójście na jarmark, lepienie pierogów, pieczenie pierników, no i kupno choinki i zdobienie choinki. Bo to są takie rzeczy, które chcę zrobić przed dwudziestym czwartym, I najlepiej szybciej niż trzy dni przed dwudziestym czwartym. Tak samo listy prezentowe, zakupienie tych wszystkich prezentów, zapakowanie ich, bo bardzo nie lubię, jak mi się nakłada to, że wtedy, że nagle na hura pakuję wszystkie prezenty i jeszcze jak to jest na przykład dzień przed. I ja się wtedy, wiecie, stresuję, denerwuję. Zamiast zrobić to na chillku, to się spinam. Ja bardzo lubię tradycję, że sobie włączam jakiś film i wtedy sobie pakuję. Jest miło, przyjemnie. Rok temu na przykład oglądałam sobie do pakowania prezentów serial Święty Mikołaj, bo jest film. A jakoś ostatnio stworzyli też serial. Nie był on najwyższych lotów i nie wiadomo jaki świetny, ale był miłym serialem do obejrzenia sobie w trakcie pakowania prezentów, czyli kiedy no, nie muszę się jakoś wielce na nim skupiać. Wtedy zazwyczaj sobie puszczam albo lektora, albo dubbing, zależy co jest, albo po prostu robię challenge i oglądam po angielsku. Więc nie licząc dzisiejszego dnia, zostało dwadzieścia jeden dni do świąt, więc dwadzieścia jeden dni na rozplanowanie <laughs> sobie tych wszystkich aktywności. Mam nadzieję, że uda mi się wszystko zrobić miło i ze spokojem i tego też Wam życzę. Jeżeli jesteście ciekawi na bieżąco, co u mnie słychać i jak wyglądają kolejne okienka z kalendarza adwentowego, zapraszam Was na Instagrama projekt c kropka podcast, a my słyszymy się za kilka dni w kolejnym odcinku.